Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj przesyłeczka od naszej Ewci. Ewciu, bardzo Ci dziękuję. Serdecznie Cię pozdrawiam. Jak wiecie, w konkursie u Ewci wygrałam zdrapki angielskie. Ewcia mi je przysłała, ja wygrałam w nich pięć funtów. No i tak się prywatnie umówiłyśmy, że tą zdrapkę odeślę. I tak się fajnie złożyło, że Ewcia jest w Polsce, także mogłam wysłać to na adres Polski. I w zamian ustaliłyśmy, że mm, wymieniamy to pięć funtów na zdrapki polskie, bo wtedy już wiadomo, jak coś się trafi, to mogę sobie już ewentualnie u mnie e, wymienić. Także dostałam tą kopertkę i od razu nagrywam, nic tutaj nie zaglądałam. Po drugiej stronie jest adres, więc nie mogę Wam pokazać. Zaglądamy, co tu mi Ewka przysłała. Cieplutko Cię, kochana, pozdrawiam i na kanał do Ewki oczywiście serdecznie zapraszam. Wyciągamy, co tu jest w środku. Ile to pięć funtów, to sama nie wiem. Zaraz się okaże, zobaczymy za ile. Aj, nie mogę, muszę trochę rozerwać, bo nie mogę tutaj dotrzeć. Dobrze, kopertka jest już pusta. I co my tutaj mamy? O proszę, jaki śliczny magnes z Legnicy, to ja jeszcze nie mam. Ale fajny, taki szklany. Super, zaraz będzie na lodówce. Tu mamy karteczkę z Legnicy. Lucynka, posyłam Ci zdrapeczki, tak jak się umawiałyśmy. Troszkę dołożyłam na kanał i serdeczności posyłam i jeszcze raz dziękuję. Ewcia, miało być tylko tyle, ile wygrałam. A ja tutaj mam super mega pensję, ekstra linię i kierunek kasa. Dziękuję Ci, kochana, bardzo. No to szukamy, drapiemy, zobaczymy, czy uda mi się jeszcze pomnożyć tą wygraną. Jak nie, to już będzie dla mnie wielka frajda podrapania z innej miejscowości. Mamy kierunek kasa numer dziesięć i szukamy, i szukamy, drapiemy. jedenaście, dwadzieścia trzy, trzy i trzydzieści siedem. Jest dwadzieścia cztery, trzynaście. Jest trzy, jest wygrana, zobacz. Jaka szczęśliwa rączka.
siedemnaście, jeden, trzydzieści siedem, druga wygrana, trzydzieści trzy i dwa. Pod trójeczką jest pięć złotych i pod, yy, no, gdzie to było? siedemnaście, jeden, nie, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem, a ja się zawsze gubię. dziesięć złotych jest, ale fajnie. Kierunek kasa od Ewki. Szczęśliwa. Mamy dwa razy C. Super. No to ekstra linię zobaczymy sobie na koniec. Tu mamy super mega pensję numer siedem. Trochę oddalę. I tu szukamy sobie. I tu szukamy sobie. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden i jedenaście. A jest czternaście, trzydzieści osiem. Ja muszę powoli sprawdzać, bo ja jestem taka gapa, że czasem przegapię wygraną. dwadzieścia osiem i napis, czyli w pierwszym rzędzie nic. Tu mamy sześć, cztery, trzydzieści jeden, trzy i czterdzieści jeden. Trzeci rządek jest dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwanaście, osiemnaście i pięć. Trzeci rządek dwadzieścia dwa, dziesięć, trzydzieści sześć, cały czas blisko krążą, i czterdzieści dziewięć. I ostatnie tutaj szanse czterdzieści dwa, trzydzieści, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć i dwadzieścia dziewięć. No to ta zdrapka jest pusta. T S M. Szkoda, bo ta najdroższa się nie spisała, a szkoda, ale w kierunku kasa mam dziesięć. I teraz jeszcze mamy e, tą bonusową zdrapkę, bo tutaj jest po dwadzieścia pięć, tak mi się wydaje, że chyba tyle jest, pięć funtów. E, z numerem dwunastym ekstra linię. Ja Wam zbliżę i będziemy, będę przesuwać. Jest czapka i ptaszek. Czapka, ptaszek obok siebie.
Tu ptaszek. Czapka. Mm. Nie widzę. Najwyżej później znajdę. Łódź i klapki. Łódź i klapki. Tu jest łódź. Tu jest łódź. Tu. I chyba wszystko. Tu jeszcze była łódź obok krabika. Dobrze. Kolejne dwa. Wiatrak i parasol. I szukamy. Tu mamy parasol. Wiatrak, parasol. Tu jeszcze była łódź. I tu mamy parasol. Następne klucz i motylek. Tu jest klucz. Klucz. Tutaj. Tu, tu. Tu był ptaszek jeszcze. Tu mamy klucz. I tu mamy klucz. A tu był motylek. Następnie mamy kwiatek i gwiazdę. Kwiatek i gwiazda. Kwiatek. Ale mam frajdę drapania z, z innej miejscowości, chyba z Legnicy, co? Tak mi się wydaje, skoro są stamtąd magnesy. Fajnie. Stamtąd jeszcze nie drapałam. Balony i cytrynka. Tu mamy cytrynkę. Balony, cytrynka. Dobrze. Kolejne rolki i sakwa.
Coś koniecznie w komentarzu zostawcie dla Ewki. Obowiązkowo. Tu jeszcze był kluczyk. Za dodatkowe, dodatkową zdrapkę na wsparcie kanału. I za chęć oczywiście wymiany tej zdrapki wygranej, no bo ja nie miałabym możliwości. Do Anglii nie jeżdżę. Rolki i sakwa. I tu jeszcze mamy sakwę. Dobra. Kolejne to rower i arbuz. Rowerek tu, arbuz tu. Tu były rolki przegapione. Rowerek i arbuz. Tu jest arbuzik. Kolejne dwa to jest popcorn i księżyc. I szukamy od góry popcorn i księżyc. I to w ogóle miałam wielką radość, że u Ewci wygrałam, bo kandydatów, <laughs> uczestników było dużo. Tu jeszcze był arbuzik, księżyc i popcorn. I tak mi się udało. To już byłam przeszczęśliwa, że uda mi się podrapać. Będę miała możliwość yy, zdrapki angielskie. A takie fajne mają, naprawdę. Jak oglądam Ewkę, to fajnie, fajnie się patrzy, a szczególnie te linie i akurat je dostałam. Także to była już taka frajda. A jeszcze się okazały wygrane. Leżak i piłka. To już było po prostu bardzo, bardzo fajne. Leżak i piłeczka. Tu był księżyc. I tu jest leżaczek. Dobra. Kolejne to słoneczko i serce. Serduszko oczywiście dla Ewki ogromniaste. Słoneczko i serduszko. Tu słoneczko. I tu słoneczko. I kolejne to diament i słoń. Tu mamy diamenciora. Tu mamy diamenciora. Tu. Tu.
I jeszcze mamy tu. I ostatnie dwa to podkowa i moneta. Wszystko się teraz okaże. Czy coś tu będzie, czy nie. Podkowa i moneta. Jest moneta. Podkowa, tu był diament. Moneta. Moneta. Wychodzi na to, że tu jest chyba pusto. Dwunastka. Tak. Ale to nic. Ze zdrapek od Ewuni mam dziesięć złotych na pomnożenie w kierunek kasa. I jak zwykle, jak się często zdarza, ta najmniejsza daje wygraną, stare, te droższe, większe, wstydźcie się. Zawsze tym, najczęściej te małe właśnie zaskakują fajną wygraną. Do tego mam na pamiątkę, oczywiście będzie schowana, bo ja wszystkie karteczki chowam ee, z Legnicy. I za chwilę na lodówce będzie magnes z Legnicy. Obowiązkowo dla Ewuni zostawiamy w komentarzu coś miłego, fajnego i zaglądajcie do Ew-, Ewki na kanał. Ma zdrapki angielskie. Bardzo fajnie się je ogląda. Super te zdrapki mają. Także Ewuniu, ogromne serduszko dla Ciebie ode mnie za tą fajną zabawę z Tobą. Serdecznie Cię pozdrawiam i życzę dużo, dużo zdrówka, kochana. Do zobaczenia, do usłyszenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Pa!